2019 rok. I bardzo proszę Panią Skarbnik o uzasadnienie projektu.
Szanowni Państwo, zanim omówię uchwały w zakresie zmiany budżetu i kolejne w zakresie zmiany wieloletniej prognozy i uchwały w zakresie emisji obligacji, powinnam tutaj zasygnalizować, że w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy z Ministerstwa Finansów wezwanie do zapłaty na rzecz oczywiście budżetu państwa kwoty 469 504 zł tytułem nienależnie uzyskanej subwencji w części oświatowej w 2014 roku. W związku z tym w dniu jutrzejszym na zarządzie będą dokonane stosowne zmiany, kwota zostanie, czy budżet zostanie zmieniony w tym zakresie. Tu z panem starostą już uzgodniłam, że czyli zostaną zabezpieczone środki po stronie wydatków w 100% tejże kwoty i źródłem finansowania będą wolne środki. Tym samym zarówno deficyt, jak i wielkości obejmujące przychody ulegną zmianie. A w chwili obecnej omówię ten projekt, który Państwo otrzymali.
Przepraszam, czy można? Przepraszam, Panie Przewodniczący, czy można?
Bardzo proszę.
Pani Skarbnik, ja mam takie pytanie, czy to już jest prawomocne orzeczenie sądu? Bo rozumiem, że to była kwestia orzeczenia zapewne Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w tym zakresie.
To jest na etapie decyzji ministra finansów, która jest ostateczną i oczywiście od tej decyzji będziemy się odwoływać.
Czy to...
Natomiast stanowisko kancelarii poprzednie, co prawda, mamy takie, że nie wstrzymuje to biegu postępowania, czyli
Wykonanie.
Ale Pani Skarbnik, ale na przykład jest w trybie postępowania przed sądami administracyjnymi przepis, który mówi o tak zwanej ochronie tymczasowej, to znaczy, że w przypadku złożenia skargi w trybie weryfikacji decyzji, która nawet ma charakter ostateczny, no to wtedy można wystąpić o tak zwaną instytucję ochrony tymczasowej, to znaczy zawieszenie wykonania takiej decyzji do czasu rozstrzygnięcia przez sąd administracyjny, więc może warto byłoby spróbować może pójść w tym kierunku, ponieważ no jakby nie było, no przecież to jest kwota no ogromna.
powinniśmy zapłacić, a później dochodzić wynagrodzenia. I z całą pewnością takie będą podjęte działania, o których tutaj pan radny mówi.
Natomiast jeżeli można,
Przepraszam, jeśli mogę. Jak rozumiem, Panie Skarbnik, na mocy tej decyzji, pomimo faktu wszczęcia procedury odwoławczej, jesteśmy zobowiązani do zabezpieczenia środków w budżecie na 2000.
Na tą chwilę takie mam stanowisko kancelarii. Wiem, że wystąpili tutaj, pan sekretarz wystąpił jeszcze o opinię do obecnej już w tej chwili kancelarii.
Dziękuję. Bardzo proszę, Panie Starosto.
czyli to jest, Szanowni Państwo, tak jak było powiedziane, jak powiedziała Pani Skarbnik, sprawę oczywiście oddajemy do sądu, bo dopóty, dopóki jest jakakolwiek szansa, możliwość drążenia tematu i zapobieżenia zwrotowi tej części subwencji, to będziemy to czynili. Natomiast też, Szanowni Państwo, zabezpieczenie w budżecie wcale jeszcze nie oznacza zapłaty tego i oczywiście jesteśmy jak najbardziej dalece od tego, żeby tą kwotę zapłacić, natomiast jeżeli przepisy prawa nam na to pozwolą. Natomiast no, to wezwanie, które, jak powiedziano już, Wpłynęło dopiero dzisiaj. To też powoduje, że tu już informujemy Państwa o tym, to po pierwsze. Po drugie, Pani Skarbnik też stoi na stanowisku, że lepiej tą kwotę zabezpieczyć w naszym budżecie, żeby ona była. Natomiast, tak jak powiedziałem, będziemy robili wszystko, żeby te pieniądze ochronić.
Dziękuję bardzo.
Czyli zabezpieczamy, ale nie płacimy.
Jeszcze nie, dopóki sobie nie wyjaśnimy na tym etapie w 100%, że faktycznie powinniśmy to zapłacić, a swoją drogą oczywiście iść drogą sądową, żeby starać się te pieniądze no, nie tyle odzyskać de facto po tym, gdybyśmy faktycznie zapłacić musieli, bo wiem, że samorządy w takich sytuacjach, bo to nie jesteśmy jedynym samorządem, który jest narażony na zwrot subwencji, wiem, że samorządy postępowały w dwojaki sposób, to znaczy, że albo płaciły i szły do sądu, albo szły do sądu nie płacąc, prawda? Także tutaj no, nie było to jednoznacznie rozstrzygane, a wiadomo, że są kontakty z samorządami innymi powiatowymi i te informacje mamy. Natomiast no, to jeszcze nie jest ostateczna decyzja o tym, że faktycznie będziemy musieli te pieniądze zapłacić.
Niemniej jednak nie pierwszy raz zwracamy subwencje. Bardzo podobna sytuacja obejmowała zwrot subwencji również zespół placówek resocjalizacyjnych i Lubiąż. Kiedy była zwracana subwencja, powiat zwrócił oczywiście subwencję, później całą ścieżkę tutaj przeszedł odwoławczą i w ostateczności sąd rzeczywiście przychylił, że część subwencji, którą wskazali, że nieprawidłowo niejako była naliczona, że jednak należała się powiatowi i ministerstwo zwróciło nam w ubiegłym roku te środki. Nie były to duże pieniądze, ale zostały zwrócone z powrotem na rachunek powiatu.
Bardzo proszę
Natomiast tutaj już ostateczna na pewno decyzja będzie po tym, jak otrzymamy jeszcze opinię kolejną i tutaj zarząd na pewno będzie poinformowany o kolejnych działaniach, jakie będą w tym zakresie.
Bardzo proszę, ktoś przedłużyć
Ale chciałem się upewnić, bo w takiej sytuacji, jakiej Pani mówi w ubiegłym roku, to, nie, to wyklucza wtedy płacenie karnych odsetek w przypadku przegrania, tak? Sprawy, a w ten sposób rozumiem, że jeszcze dostaliśmy jakieś odsetki za tą zwróconą dotację, to co nam ministerstwo zwróciło, plus odsetki jeszcze, tak?
Nie, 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 bez odsetek, bez odsetek.
Bez odsetek? Myślałem, że z odsetkami, bo no my nie płacimy, nie ma takiej potrzeby.
Ale też my nie płacimy, ale też my nie płacimy odsetek za okres, bo tamten okres obejmował 2013 bodajże rok, 12 i 13 i też zwracaliśmy część podstawową subwencji bez odsetek, tak? I tutaj na tą chwilę też jest wezwanie do zapłaty bez odsetek.
Więc lepiej wychodzi na to zapłacić, czy zabezpieczyć. Znaczy. Okej.
Bardzo proszę pana radcę skarbnika.
Czy kolejne lata też mogą być obarczone taką koniecznością zwrotu subwencji, czyli 15?
No jesteśmy właśnie świeżo po kontroli w zespole placówek resocjalizacyjnych i kolejny w dniu dzisiejszym, nie wiem, czy pan starosta już to widział, otrzymaliśmy za 2016 rok za zespół placówek resocjalizacyjnych na 1 200 000 złotych.
Z tym, że to jest jeszcze na wcześniejszym etapie i no, nie ukrywam, że również z Ministerstwem Edukacji Narodowej będziemy prowadzili rozmowy, ponieważ no, zapewnienia ze strony ministerstwa były inne odnośnie w ogóle prowadzenia takich kontroli, jakie zostały przeprowadzone, a po drugie no, zasadności zarzucania. Tam chodziło, tak dokładnie, może w skrócie to powiem, chodziło o to, że zakwestionowano wykazywanie w sprawozdaniu SIO wychowanków placówek resocjalizacyjnych, którzy nie dotarli jeszcze do samej placówki, a de facto były już na nich wskazania zrobione, miejsca były dla nich przygotowane, w grupach również miejsca w sensie no, wychowawców, prawda? No, tyle, że oni nie spali faktycznie jeszcze i nie jedli, z tym, że ci wszyscy wychowankowie zostali dowiezieni, czyli z opóźnieniem zostali dowiezieni. Natomiast no, jeżeli jest placówka, ma wskazanie, że tego wychowanka dostanie, czyli on zostanie dowieziony do nich, no to wiadomo, że to się wiąże też już z wstępnymi jakimiś kosztami, a niewykazanie takich wychowanków na dzień 30 września, którzy powinni teoretycznie być, a fizycznie nie zostali dowiezieni w dniu 1 października pozbawiliby placówkę, czyli tak naprawdę powiat, subwencji na nich. Czyli no to jest taka no, dosyć kuriozalna sytuacja, kiedy karze się samorząd za to, że normalnie działa, czyli samorząd i też jednostka samorządu, prawda?
No za gotowość trzeba zapłacić, bo to kosztuje.
No właśnie, no ale to mówię, no to są tutaj, to zostało zakwestionowane.
Szanowni Państwo, myślę, że ta zmiana ewentualna w budżecie będzie jeszcze przedmiotem obrad niniejszej komisji, dlatego proponowałbym przejść do uzasadnienia obecnie proponowanych zmian w budżecie.
Szanowni Państwo, projekt uchwały zakłada zwiększenie planowanych... Teraz, przepraszam tylko, zorganizuję. Zakłada zwiększenie planowanych dochodów o 2 769 963 zł oraz zwiększenie wydatków, jeszcze oczywiście przed zmianą, o 2 452 212. W wyniku tak wprowadzonych zmian po stronie dochodów i wydatków uległ zmianie deficyt, który po zmianie wynosi, już przepraszam, po zmianie wynosi 1 667 934 zł, czyli został zmniejszony o 317 751 zł. Planuje się, iż źródłem finansowania deficytu będą wolne środki w wysokości 67 934 zł oraz przychody z emisji obligacji w wysokości 1 600 000 zł. Zmianie uległy planowane przychody. Po zmianie stanowią one kwotę 3 667 934 zł, czyli zmniejszone zostały o 317 751 zł. Na przychody składają się wolne środki w wysokości 1 167 934, przychody z emisji obligacji w wysokości 2,5 miliona złotych oraz przychody pierwotnie były planowane pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Środowiska. One są zmniejszone do zera, czyli zmniejszenie obejmuje kwotę 469 816 zł. <clears throat> Teraz pozwolę sobie omówić poszczególne zmiany w budżecie, które rzutują na zmianę poszczególnych wielkości. Tak, pierwsza zmiana dokonana jest w dziale 614 drogi powiatowe publiczne. Tutaj po stronie dochodów majątkowych zostały zwiększone dochody o 2 732 763 zł oraz po stronie wydatków o 3 032 763 zł. Na tą kwotę składają się zmiana, czyli zwiększenie budżetu po stronie dochodów i wydatków o 2 582 763 zł. Jest to dotacja z budżetu państwa w ramach Funduszu Dróg Samorządowych z przeznaczeniem na realizację zadania przebudowa drogi powiatowej Krzydlina Mała, Krzydlina Wielka Domaszków. Po zmianie planowane wydatki związane z realizacją tejże inwestycji wynoszą 5 199 763 zł. Źródłem finansowania są właśnie planowana dotacja w wysokości 2 582 763 oraz środki własne powiatu w wysokości 2 617 zł. Kolejna zmiana w tym dziale obejmuje wprowadzenie nowego zadania obejmującego przebudowę drogi powiatowej w miejscowości Węgrzce. Łącznie planowane wydatki związane z tą inwestycją stanowią 300 tysięcy złotych. Źródłem finansowania tych wydatków jest planowana dotacja z gminy Wińsko w wysokości 150 tysięcy oraz środki własne powiatu w wysokości 150 tysięcy, czyli po 50%. Zmiana ta skutkuje rozwiązaniem rezerwy na zadania inwestycyjne o 150 tysięcy złotych. Kolejna zmiana obejmuje zadania bieżące, gdzie dokonuje się zwiększenia budżetu Zarządu Dróg Powiatowych w Wołowie o 150 tysięcy złotych z przeznaczeniem na bieżące usługi na drogach powiatowych.
Kolejna zmiana dokonana w budżecie obejmuje dział 710, działalność usługowa, gdzie zostały zabezpieczone środki w wysokości 5500 z przeznaczeniem na kolejne kary pieniężne wynikające za zwłokę w wydaniu w ustawowym terminie decyzji o pozwoleniu na budowę. Kolejne decyzje w uzasadnieniu Państwo macie określone, czyli wpłynęły kolejne trzy decyzje na łączną kwotę 12 tysięcy złotych. Z uwagi na fakt, iż w wyniku odwołania się od decyzji, którą zapłaciliśmy ostatecznie w kwocie 14 500, a zabezpieczone były środki w 21 tysięcy złotych, stąd też per saldem jest zwiększona kwota w wysokości 5500 do łącznej kwoty 12 tysięcy złotych na te trzy postanowienia wojewody. Kolejna zmiana obejmuje dział 750, tutaj czyli administracja publiczna. Po stronie dochodów i wydatków zwiększony jest budżet o 34 500, są to środki dotacyjne z Fundacji Współpracy Polsko-Niemieckiej z przeznaczeniem na realizację projektu 30 lat mszy pojednania, relacje polsko-niemieckie na poziomie samorządowym, osiągnięcia i perspektywy. Kolejna zmiana skutkująca zwiększeniem budżetu po stronie dochodów i wydatków obejmuje dział 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, gdzie został zwiększony budżet Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej o 1500 zł tytułem już w zasadzie otrzymanej darowizny z Nadleśnictwa Wołów z przeznaczeniem na organizację obchodów Powiatowego Dnia Strażaka. Kolejna zmiana obejmuje wydatki i dokonana jest w dziale 758 różne rozliczenia, gdzie ogółem została zwiększona rezerwa na zadania inwestycyjne o 150 tysięcy złotych. Po zmianie rezerwa na zadania inwestycyjne stanowi kwotę 964 500 złotych. Kolejne zmiany obejmują zadania realizowane w dziale 801 Oświata i wychowanie. Po stronie wydatków bieżących został zwiększony budżet Liceum Ogólnokształcącego w Wołowie o 21 530 z przeznaczeniem na konieczne bieżące usługi remontowe obejmujące wymianę rur spustowych na elewacji budynku. Następna zmiana po stronie wydatków obejmuje dział 851 Ochrona zdrowia. Dokonuje się zmniejszenia planowanych wydatków majątkowych o 794 781 w związku z rezygnacją w 2019 roku zadania inwestycyjnego rewitalizacja budynku Powiatowego Centrum Medycznego w Wołowie, modernizacja źródła ciepła poprzez adaptację części poddasza nieużytkowego na kotłownię.
W budżecie zaplanowane źródłem finansowania tejże inwestycji miała być planowana pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w wysokości 469 816, której spłatę planowano w wieloletniej prognozie, co też ma później odzwierciedlenie w zmianach. Spłata planowana była od 2021 do 2030 roku po 48 tysięcy, dokładnie omówię tą zmianę, omawiając zmianę wieloletniej prognozy finansowej. I czyli niejako zmiana na tym zadaniu wpływa na zmniejszenie planowanych przychodów z tytułu planowanych pożyczek i z drugiej strony wpływa na zwiększenie rezerwy na zadania inwestycyjne. Ostatnia zmiana, która rzutuje na zmianę budżetu po stronie dochodów i wydatków, obejmuje dział 854 Edukacyjna opieka wychowawcza. Został zwiększony budżet Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego o 1200 zł tytułem otrzymanej darowizny na bieżące zadania statutowe tejże jednostki. Dziękuję, z mojej strony to wszystko.
Bardzo dziękuję Pani Skarbnik za bardzo szczegółowe wyjaśnienie proponowanych zmian w budżecie powiatu wołowskiego i otwieram dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, Pan wicestarosta.
Dziękuję. Tutaj część zmian dotyczy realizacji zadań drogowych, dlatego chciałem jeszcze raz o tym opowiedzieć. Tak jak zapowiadałem na poprzedniej sesji, wniosek uzyskał poparcie, złożyłem wniosek na zarządzie w sprawie zabezpieczenia środków na przebudowę drogi w Węgrzcach. Gmina Wińsko zrobiła to błyskawicznie, bo jeszcze od razu po naszym spotkaniu w Węgrzcach, więc te 300 tysięcy złotych mamy w puli i to pozwoli nam zrealizować to zadanie, chociaż ono będzie musiało być również podzielone na etapy, ponieważ tam jakby potrzeba jest kilometra 700 zrobienia pilnie, a my pracując w tych kwotach możemy sobie pozwolić w tym roku na około 800 metrów. No i trwają rozmowy z panią sołtys, a jednocześnie z panią przewodniczącą Rady. Uzgadniamy, od której strony zaczniemy ten remont. My stoimy na stanowisku, żeby zacząć to od strony Gryżów, od początku chodnika iść w tą stronę, a na kolejne lata zostawić sobie, żeby połączyć ten odcinek z ulicą Piłsudskiego.
Wińsku.
Z ulicą Piłsudskiego w Wińsku. Ale powiedziałem?
Nie, powiedziałeś Piłsudskiego, bo powiedziałem Wińsko.
Nie? Piłsudskiego. No dla mnie ulica Piłsudskiego to jedyna to jest w Wińsku. <laughs> Tak ogólnie, nie? Kolejna rzecz to pan starosta odebrał promesę od pana wojewody na realizację zadania przebudowa drogi powiatowej, odcinek Krzydlina Mała, Krzydlina Wielka Domaszków. To jeszcze ubiegłoroczny wniosek. Wartość zadania tutaj mamy wpisane 5 165 526 zł 34 groszy. To pozwoli nam ogłosić przetarg i wtedy będziemy wiedzieli, o jakiej kwocie dokładnie mówimy, czy uda się tutaj z tego coś zaoszczędzić.
A kolejna rzecz to są rozstrzygnięte, tak właściwie prawie są rozstrzygnięte przetargi na remonty na drogach powiatowych. To było podzielone na dwa zadania. Pierwsze zadanie remonty emulsją i grysami na drogach powiatowych. Tu mamy taką sytuację, że firma, która złożyła najkorzystniejszą ofertę, wycofała się. Kolejna również nie przystąpiła do realizacji. Czekamy na odpowiedź kolejnego oferenta, ale w przyszłym tygodniu wydaje się, że ta sprawa powinna być zakończona i to jest zabezpieczone 340 ton na remonty emulsją i grysami. To są takie odcinki 80 ton na odcinek Lubiel, Pełczyn, Turzany, Aleksandrowice, 40 ton na odcinek Wińsko do Wińsko-Pełczyn, Piskorzyna, granica powiatu, droga krajowa 36 do Grzeszyna, droga krajowa 36 Słup. Potem 60 ton granica powiatu do Smogorzowa Wielkiego, 50 ton Piskorze Wińsko, Wrzeszczów Łazy, również to jest razem Piskorze Wińsko, Wrzeszczów Łazy, 50 ton. Potem 60 ton Wińsko Pełczyn, droga wojewódzka 340 do Orzeszkowa oraz droga wojewódzka 340 Boraszyn Tarchalice i 50 ton na drogę Wińsko-Białawy, razem 340 ton. I dzięki temu zwiększeniu o 150 tysięcy złotych, które jest zapisane w propozycji tutaj uchwały budżetowej na jutrzejszą sesję, będziemy mogli również zrobić fragmenty dróg Godzięcin, granica powiatu, 50 ton, Wołów, Grudek, droga wojewódzka numer 340 do Uskorza Wielkiego, 50 ton na drogę wojewódzką Stobno-Naborów do Brzegu Dolnego, droga powiatowa Stobno-Pogolewo, Pogolewo Wielkie, droga powiatowa Piotronowice-Łososiowice. Odcinek 20 ton jest przeznaczony na uzupełnienia Wołów Lubiąż, 40 ton Pierusza Pawłoszewo, Pawłoszewo granica powiatu w stronę Ligoty Strupińskiej i 20 ton na Stary Wołów Rudno. Również chcielibyśmy wrócić do tego, bo przez ostatnie 10 lat właściwie nie było akcji ścinania poboczy i w ramach tych 150 tysięcy 50 tysięcy będzie przeznaczone, żeby jedną z dróg na terenie powiatu w ten sposób zabezpieczyć, żeby ściąć pobocza, które narosły i powodują to, że woda no, nie odpływa i te drogi w fatalnym stanie są jeszcze bardziej, jeszcze są bardziej niszczone. Czyli to jest pierwsze zadanie, a drugie zadanie to jest 110 ton likwidacja niebezpiecznych miejsc masą na gorąco i to jest około 20 ton przed miejscowością Smogorzówek, 10 ton przed miejscowością Morzyna. To są różnego rodzaju, jakby to powiedzieć, wypiętrzenia albo wręcz
Przełomy.
Przełomy drogowe. 20 ton odcinek Wrzosy Rudno, 30 ton odcinek Wołów Łuskosz Wielki i 30 ton na ulicę w Brzegu Dolnym, no, odcinek ulica Sienkiewicza, Lelewela Dębowa, ulica Naborowska, ulica Mostowa, ulica Dębowa, Aleje Jerozolimskie, 1 Maja, Kolejowa i Towarowa. I to tak wygląda w tym momencie sytuacja na drogach.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa ma pytanie, chciałby zabrać głos? Bardzo proszę, Pani Radna.
Mam pytanie, czy zadanie inwestycyjne Krzywina Domaszków zostało poszerzone o wniosek mieszkańców? Tam chodziło o poszerzenie pasa tego pobocza wiodącego do cmentarza. Pan starosta miał podjąć rozmowy z wojewodą, z tego co pamiętam z ostatniej sesji. Czy coś w tym kierunku było czynione?
To znaczy odpowiedź przyszła, natomiast ja w tej chwili nie pamiętam jej szczegółów. Ona została skierowana do Zarządu Dróg Powiatowych, który, jak wiecie Państwo, jeszcze istnieje i funkcjonuje. Natomiast to na jutro to oczywiście sprawdzimy i ta
Na jutro to sprawdzimy.
Dobrze.
informacja będzie. To żaden problem, bo z tego co pamiętam, to była pozytywna odpowiedź i raczej nie, żadnych technicznych problemów z tym nie będzie. Natomiast no, to jest jeszcze kwestia tylko finansowa, prawda?
Finansowe.
No, żeby zrobić chodnik, to trzeba też go dodatkowo sfinansować.
Mhm.
Ja tylko jeszcze jedną może uwagę, bo się w lokalnych mediach pojawiły informacje, że nagle powiat będzie emitował obligacje na te 2 miliony 600.